Aleksandra Rymut Wiktoria, Stan Julia, Klub Sportowy Akrobatyka Ropczyce. Ostatnia trójka grupy ósmej, reprezentantki kategorii od 13 do 19 lat. Budowa pierwszej piramidy na stopach dolnej. Wysoka piramida wymagająca dużej statyczności i siły zawodniczek. Górna w rękach średniej wytrzymuje pozycję rozkroczki i siłą wykonuje dojście do stania na rękach o złączonych nogach, również wytrzymana stójka. Przejścia do szpagatu równiutko wykonane i pięknie wkomponowane w układ rundak fiflak do klęku.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Z podwójnego busa, dwa salta łamane do tyłu na zeskok, dwa obroty i w tempie helikopter z dwoma obrotami. Ciekawe partnerowania i połączenia między zawodniczkami.
What you gonna do when they come for you?
Budowa piramidy statycznej. Jedna z dolnych w podporze, druga w staniu na rękach z wyciągniętą nogą, na której zawodniczka górna wytrzymuje rozkroczkę. Prosimy o wyprowadzenie grupy dziewiątej.